Cześć, kochani, kozieradka idealna na problem z wypadającymi włosami. Potocznie mówimy na nią koniczyna grecka. Ze względu na bogatą zawartość witamin i minerałów możemy ją stosować wewnętrznie, jak i zewnętrznie. Ale dzisiaj skupimy się na stosowaniu zewnętrznym. Zrobimy wcierkę do włosów i napar do spryskiwania skóry głowy. A więc do szklanki słuchajcie, wrzucam łyżkę zmielonych nasion kozieradki i zalewam to trzy czwartą szklanki wrzącej wody. Tu już odmierzyłam. Zapach tej kozieradki nie jest taki super, ale nie o to tu chodzi. Chodzi o to, aby działała. Przykrywamy, żeby nam się ostudziło. Później przecedzamy przez e, gazę, wlewamy do atomizatora i używamy. Kochani, drugi sposób na użycie kozieradki. Polecam maskę. Wrzucamy kozieradkę, łyżkę pół to zależy. Zalewamy także wrzącą wodą. Mieszamy do uzyskania papki. Czekamy, aż się ostudzi i nakładamy na głowę. Gotowy, ostudzony napar e, używamy bezpośrednio na e, skórę głowy. Sprys- spryskujemy e, głowę, najlepiej już po jej umyciu. Nie spłukujemy, zostawiamy do e, wchłonięcia się. Inaczej znowu jest z maską. Nakładamy ją przed myciem głowy, najlepiej dwie trzy godziny. Jeżeli mamy możliwość pozostawienia jej na noc, to jeszcze lepiej. Wszystkie minerały, witaminy wchłoną się super. Ale najważniejsza jest systematyczność. Wcierek i naparów używamy trzy cztery razy w tygodniu, stosując minimum przez miesiąc, aby były widoczne efekty. Także polecam do spróbowania i napisania ewentualnie komentarza, jak tam poszło u Was. Pozdrawiam.